Witam Państwa w kolejnym moim filmiku poświęconym pasji do książek. Swoim zwyczajem chciałabym przedstawić Państwu tym razem <laughs> Awarię małżeńską Magdaleny Witkiewicz, mojej ulubionej autorki, ale tutaj współautorką jest Natasza Socha. Awaria małżeńska. Powiem tak, polecam tę książkę, ponieważ no widzą Państwo, że buzia sama mi się śmieje. Jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo dużo, wręcz mnóstwo takich sytuacji komicznych, śmiesznych, takich humorystycznych, gdzie naprawdę można zrywać boki. I chyba moja mina, moja mimika na twarzy świadczy o tym, że tak właśnie jest. Oczywiście powiem tak, jeśli ktoś chce sobie humor poprawić, to jest to najlepsza recepta właśnie na to, żeby sięgnąć po tę książkę. I od razu tutaj nasuwa mi się taka refleksja, od razu mogę takie nawiązanie dać do filmu. Jeśli ktoś z Państwa oglądał komedię małżeńską i wie, o co w tej komedii chodzi, no to tym bardziej będzie zadowolony, jeśli sięgnie po awarię małżeńską. I takie relacje damsko-męskie tutaj w tej książce ukazane są po prostu takie życiowe, z takiego życia codziennego, z takiej codzienności, gdzie z dnia na dzień ciągle coś się dzieje, ciągle coś się dzieje. Czasami jest tak, że nie ma dnia takiego spokojnego, a czasami jest tak, że po prostu są tak komiczne sytuacje, że czasami nie chce się, żeby ten dzień się po prostu skończył, tak? Tak to wygląda. Jest tutaj ukazane życie małżeńskie i oczywiście też nasuwa mi się taka książka, już nie pamiętam autorki, nie chcę tutaj skłamać, ale tytuł jest taki wymowny, Nietypowa matka Polka. I powiem szczerze, że na tej książce też się po prostu do rozpuku śmiałam. Przeczytałam też ją jednym tchem. I właśnie też tam są ukazane takie relacje damsko-męskie, relacje między rodzicem a dzieckiem, między dzieckiem a dzieckiem, jak to jest. I no powiem szczerze, że książka też bardzo, bardzo śmieszna, komiczna, humorystyczna i oczywiście zachęcam Państwa bardzo serdecznie. Awaria małżeńska i powiem tak, kto zna Magdalenę Witkiewicz, wie, jak pisze, no to z pewnością przyzna mi rację, że są to książki napisane prostym językiem, taki humor sytuacyjny jest przedstawiony po prostu mistrzowsko. Widzą Państwo, że moja buzia się po prostu sama śmieje i to jest sama po prostu wydaje reklamę, opinię o tej książce. No po prostu uśmiech mi z buzi nie schodzi. Oczywiście banan jest, jak ja to mówię, banan jest. I mam nadzieję, że polecając Państwu tę książkę, jak Państwo sięgną po nią, no to, że też będą mieli Państwo świetną zabawę, też po prostu przeczytają o tych różnych humorystycznych sytuacjach i mam nadzieję, że tak jak ja, będą się Państwo po prostu śmiać do rozpuku, czego Państwu życzę. Zostawiam Państwa z tą lekturą, którą naprawdę można sobie poprawić humor, poprawić dzień i po prostu to jest taki polepszacz, nie zapychacz, polepszacz, polepszacz nastroju. I naprawdę, jeśli ktoś ma takie dni, bo czasami są takie dni depresyjne, czasami są takie, że nam się nic nie chce, mamy takiego doła, także bardzo polecam, naprawdę z całego serca polecam, żeby nie mieć właśnie doła, żeby nie mieć różnych takich myśli czarnych czasami. Polecam książkę Awaria małżeńska na poprawę humoru. I oczywiście swoim zwyczajem dziękuję Państwu za uwagę. Mam nadzieję, że Państwa nie zanudzam. Mam nadzieję, że to, co robię, podoba się. Oczywiście czekam na lajki, na komentarze, na subskrypcje z utęsknieniem, <laughs> że tak powiem. I po prostu chciałabym też Państwa właśnie zachęcić do lajkowania, do subskrypcji, ponieważ, no mówię, dopiero taką swoją karierę w internecie zaczynam. Jak Państwo widzą, o, nie mam tutaj żadnej ściągi, nie mam żadnego przygotowanego przemówienia. Może to dobrze, może to źle. Nie wiem, w każdym razie Mówię to, co czuję, to, co myślę. Wiem, że nie wszystkim się to podoba, trudno. To jest moje po prostu zdanie, moja sugestia, moja taka myśl i po prostu chciałabym Państwa oczywiście zaprosić na kolejny filmik. Tradycyjnie nie wiem, o czym będzie, która książka będzie omawiana, bo po prostu to wychodzi spontanicznie. Tak jak mówię, Państwo widzą, nie mam tutaj żadnej przemowy. Po prostu siadam przed kamerą swoją i po prostu Państwu opowiadam. Czy to się komuś podoba, czy nie, no to to już od niego po prostu zależy. Być może jest ktoś, kto się po prostu z tego śmieje, może jest ktoś, kto tego nie rozumie, ale mam nadzieję, że trafię do takich odbiorców, którzy po prostu docenią mój wysiłek i po prostu zachęcę naprawdę do czytania, bo wiem, jak to czytelnictwo wygląda. No ja od małego lubiłam czytać książki i zawsze po prostu z nosem w książce, nie w telefonie, w książce. I po prostu do tej pory mi tak zostało. Mam to prawdopodobnie takie zamiłowania po babci, po dziadku, bo wiem, że mój dziadek też swojego czasu dużo czytał i po prostu dla mnie, może to jest takie górnolotne, może nie powinnam tak mówić, ale dla mnie dzień bez książki jest po prostu dniem straconym. Dlaczego? Dlatego, że nawet jeśli będzie w czyjejś opinii taka książka byle jaka, niech sobie ktoś tak myśli, proszę bardzo, ale uważam, że trzeba czytać, jak to moja pani od polskiego mówiła, przeczytaj chociażby gazetę, ale przeczytaj, po prostu czytaj, czytaj i jeszcze raz czytaj. I ja należę do grona tych szczęśliwców, którzy po prostu lubią czytać. Jestem książkoholiczką, pochłaniam książki i mam nadzieję, że tymi filmikami po prostu Państwa do czytelnictwa, do lektury zachęcę. Także jeszcze raz do następnego razu i do zobaczenia w kolejnym filmiku.